Zaczynam robić drugie podparcie. Takie sobie tutaj wyspawałem pierścień kwadratowy. Ale to na razie na próbę będzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest tutaj problem, bo jest delikatnie bicie. Ośka mi uciekła od pionu i mam różnicę, jak mierzyłem około dwa trzy centymetry, także zrobiłem z luzem. Przyspawam i zobaczymy, jak to się zachowa. Kątowniki już mam. I moje precyzyjne urządzenie się bardzo przydało dzisiaj. Po specjalistycznych obliczeniach mam już dla niego nastawy, bo to jest czas taki właśnie w sam raz do, do robienia nastawów, bo teraz dzień będzie albo na wiosnę dzień będzie coraz dłuższy, a teraz już coraz krótszy i to jest taki właśnie w sam raz środek, żeby to wszystko wycelować, a później tylko dodać albo odjąć minutę praktycznie na tej dwunastej trzydzieści. Wiem z doświadczenia, że to się sprawdza. Także kombinuję coś z tym pierścieniem. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Także podpory mam. Wczoraj do nocy spawałem, to już nie miałem czasu filmu nakręcić. Dzisiaj na spokojnie. Tak to wstępnie wygląda. Chciałem to po prostu sprawdzić tylko. Ani nie jest wzmocnione, ani nic, tylko chodziło o sprawdzenie tego bicia, bo ja tutaj mam na całej konstrukcji no jakiś centymetr bicia mi wyszedł. No, czyli na takiej płaszczyźnie to niby niedużo, ale już będzie problem. Jak to wam pokazać? On jest ustawiony teraz na południe, bo to będzie jego najczęstsza pozycja. I zrobiłem to wszystko z luzem. To jest około centymetra luzu z każdej strony, nawet nie cały. I teraz chcę wam pokazać, o co chodzi. Jaki jest problem, bo tutaj on na razie nie ma problemu, prawda? Ale jeśli ja nim jadę dalej na, na zachód, to o, widzicie? Już tutaj w tym momencie ta strona doszła do słupa, a ta się oddaliła. A ja jestem teraz na południowym zachodzie. Także opa, żeby mieć większą siłę. O, już teraz praktycznie trze o słupa i nawet mi go ciężko przesuwać. Czy silnik da sobie z nim radę, nie będzie problemu. Tylko teraz temat jest taki, że Dobra, cofnę to, bo on do tej pozycji dojdzie mniej więcej. Natomiast jest taki, że ja nim muszę wrócić. O, tak na południe. Nie wiem, czy to będzie widać. Chodzi o to, o jak ta konstrukcja po prostu, jakie ma wahanie. Widzicie? O, tu podejdę bliżej. Jak to pracuje. I jeszcze nie dochodzi, dopiero jak konkretnie machnę, wtedy dochodzi do słupa. To już jest za dużo. Ogólnie. No widać, jak to się całe kiwa. No niestety środek ciężkości, o, teraz widać. Środek ciężkości, no jest u góry. I to wszystko pracuje na tej osi. Rury też amortyzują. Także myślę tutaj na razie na rogach spawam łożyska. Tak na sztywno, po prostu na ciasno do rury. Zobaczymy. Bo to najwięcej na tych długich wąsach jest problem. I zobaczę, czy, czy nie, czegoś nie urwie, o tak powiem, nie? Bo jedną stronę będzie podnosiło, drugą ciągło, trochę go wykrzywi. Ale raczej nie powinno, mi się wydaje, być jakiegoś większego problemu. Także spawam łożyska na sztywno, na próbę i zobaczę. Obrócę i zobaczymy. Albo pęknie, albo będzie. Nic. Będziemy widzieć. Cały tydzień nic nie robiłem. Jest sobota, siódma rano. Może się dzisiaj uda ogarnąć podpory. Zobaczymy. Także udało mi się wsporniki pospawać. Z jednej i z drugiej strony. Nie wiem, czy to będzie widać, ale powinno być widać. O, się zabije. Yy, tutaj mamy wzdłuż jeden wspornik. I tutaj mamy wzdłuż drugi. Ja cały czas muszę pilnować, żeby tak jak tutaj nie robić cienia na świetle odbitym. No w niektórych miejscach no nie, nie ma wyjścia i musi coś takiego być. Także z jednej i z drugiej strony jest konstrukcja wsporcza. I co najważniejsze, nie kiwa się, bo zastosowałem na próbę cztery łożyska. I usztywniło wszystko elegancko. Problem, który był z biciem, praktycznie już nie istnieje. Ten centymetr to konstrukcja przenosi na siebie i kręci się elegancko.
O, widać. Łożysko napiera. Jedną, drugą. Elegancko. Jeszcze wzmocnię te łożyska i będzie, będzie git. Także chyba spód mam gotowy. A jaka jeszcze fajna historia. Przyjechał dzisiaj do mnie gościu. Chłopina dwieście kilometrów jechał, bo zbudował tracker. Taki jak tamten, też na zwornicę właśnie z Vistuli. Tylko jeszcze ma kąt dodatkowo. Pokazał ekstra konstrukcja. Gościu dwieście kilometrów jechał, żeby się jeszcze popytać o parę rzeczy. Także miło mi się zrobiło, że komuś pomogłem. No i nic. Jakiś pędzel. I co dalej? Może ekran z tyłu? Nie wiem, zobacz. Także na razie tyle. No niestety trzeba lepiej przyspawać, bo wydziera. Jest siła. Także najlepiej chyba takie łożysko, żebym poszukał wszystkie i będzie git.